W bawialni było cicho. Tak cicho, że słychać było wyraźnie, jak tłucze się o sufit ćma, która wleciała z podwórza. Właścicielka willi, Olga Iwanowna, stała zamyślona przy oknie i patrzyła na klomb kwiatów. Doktor Cwietkow, jej lekarz domowy i stary znajomy, wezwany do chorego Miszy, siedział w fotelu i wymachiwał kapeluszem, który trzymał obu rękami i także był zamyślony. Oprócz nich w bawialni i przyległych pokojach nie było żywej duszy. Słońce już zaszło i po kątach, pod meblami i na odrzwiach stały się już wieczorne cienie. Milczenie przerwała Olga Iwanowna. Straszliwe nieszczęście. Trudno chyba sobie wyobrazić, powiedziała, nie odwracając się od okna. Pan przecież wie, że bez tego malca życie nie ma dla mnie żadnej wartości. Tak, wiem o tym, powiedział doktor. Żadnej wartości, powtórzyła Olga Iwanowna i jej głos zadrżał. On był dla mnie wszystkim. Moją radością, szczęściem, bogactwem. Jeżeli, tak jak pan mówi, przestanę być matką, jeżeli on umrze, to ze mnie zostanie tylko cień. Ja tego nie przeżyję. Załamując ręce, Olga Iwanowna przeszła od jednego okna do drugiego i mówiła dalej. Kiedy urodził się, chciałam go odesłać do zakładu wychowawczego, pamięta pan. Ale mój Boże, czyż można porównać to, co było wtedy i teraz? Wtedy byłam pospolita, głupia, lekkomyślna, a teraz? Teraz jestem matką, rozumie pan? Jestem matką i nie chcę o niczym więcej słyszeć. Między teraźniejszością i przeszłością leży cała przepaść. Znowu zapadło milczenie. Doktor przesiadł się z fotela na kanapę i z niecierpliwością, bawiąc się kapeluszem, utkwił swoje spojrzenie w Oldze Iwanownie. Z twarzy jego było widać, że chciał przemówić i czekał na odpowiednią chwilę. Pan milczy, ale pomimo to ja nie tracę nadziei, powiedziała Olga Iwanowna, odwracając się. Ale dlaczego pan milczy?
Gdyby była nadzieja, cieszyłbym się nie mniej od pani, Olgo, ale nadziei niestety nie ma, odpowiedział Cwietkow. Trzeba patrzeć potworowi prosto w twarz. Chłopiec ma gruźlicę mózgu i trzeba być przygotowaną na jego śmierć, gdyż to choroba nieuleczalna. Czy jest pan pewien, że się pan nie myli, Nikołaju? Takie pytania do niczego nie prowadzą. Mogę odpowiadać, ile pani zechce, ale od tego nie będzie pani lżej. Olga Iwanowna przypadła czołem do okiennych draperii i rozpłakała się gorzko. Doktor wstał i przeszedł się parę razy po bawialni. Potem zbliżył się do płaczącej i z lekka dotknął jej ręki. Z niezdecydowanego ruchu, z ponurego wyrazu twarzy ściemniałej w wieczornym zmierzchu widać było, że chce coś powiedzieć. Niech pani posłucha, Olgo. Proszę poświęcić mi chwilkę uwagi. Muszę panią coś zapytać. A zresztą teraz pani tego od tego daleka. Ja potem, później. Doktor znowu siadł i zamyślił się. Wciąż słychać było gorzki, błagalny płacz, przypominający płacz dziewczynki. Cwietkow nie doczekał się jego końca. Westchnął i wyszedł z bawialni. Poszedł do pokoju dziecinnego, do Miszy. Chłopczyk wciąż leżał na wznak i znieruchomiałym wzrokiem wpatrywał się w jeden punkt, jakby się czemuś przysłuchiwał. Doktor usiadł na łóżku i zbadał mu puls. Boli cię głowa, Misza? Zapytał. Misza odpowiedział nie od razu. Tak, ciągle mi się coś śni. A co ci się śni? Wszystko. Doktor, który nie umiał rozmawiać z płaczącymi kobietami ani z dziećmi, pogłaskał Miszę po gorącej głowie i wymamrotał. To nic, moje biedactwo, to nic. Na tym świecie trudno żyć bez chorób. A kto ja jestem? Poznajesz mnie? Misza nie odpowiadał. Bardzo boli cię głowa? Bardzo. Ciągle coś mi się śni. Po obejrzeniu Miszy i zadaniu kilku pytań pokojowej, która pielęgnowała chorego, doktor powolnym krokiem wrócił do bawialni. Było już ciemno i stojąca przy oknie Olga Iwanowna wyglądała jak czarny cień. Czy zapalić światło? Zapytał Cwietkow. Odpowiedzi nie było. Ćma wciąż latała, obijając się o sufit. Z podwórza nie dolatywał żaden dźwięk. Całkiem jakby cały świat po społu z doktorem rozmyślał, nie decydując się na rozmowę. Olga Iwanowna już nie płakała, tylko jak przedtem, w głębokim milczeniu patrzyła na klomb kwiatów.
Kiedy Cwietkow zbliżył się do niej i poprzez zmrok spojrzał na jej bladą, udręczoną nieszczęściem twarz, miała taki wyraz, jaki zdarzało mu się widywać podczas ataków najsilniejszej, pozbawiającej przytomności migreny. Mikołaju Trofimyczu, przemówiła, jak pan myśli? A może by zwołać konsylium? Dobrze, zwołam jutro. Z tonu doktora można się było zorientować, że nie bardzo wierzył w potrzebę konsylium. Olga Iwanowna chciała jeszcze o coś zapytać, lecz nie zdążyła. Rozszlochała się. Znowu przypadła twarzą do draperii. Wtem z ulicy doleciały głośne dźwięki orkiestry grającej na letniskowej estradzie. Słychać było nie tylko trąby, ale nawet skrzypce i flety. Jeżeli on cierpi, to dlaczego milczy? Zapytała. Przez cały dzień żadnego jęku. On nigdy nie skarży się, nie płacze. Wiem, że Bóg zabiera od nas tego biednego malca, bo nie umieliśmy go docenić. Jakiż to skarb. Orkiestra skończyła marsza. Po chwili na otwarcie balu zagrała wesołego walca. Boże, czy naprawdę nie można nic już zrobić? Jęknęła Olga Iwanowna. Nikołaju, jest pan lekarzem i powinien wiedzieć, co robić. Proszę zrozumieć, ja nie zniosę tej straty. Ja tego nie przeżyję. Doktor, który nie umiał rozmawiać z płaczącymi kobietami, westchnął i zaczął cicho chodzić po bawialni. Minął szereg ciężkich pauz przerywanych płaczem i pytaniami, które niczego nie wyjaśniają. Orkiestra zdążyła przegrać kadryla, polkę i znowu kadryla. Zrobiło się całkiem ciemno. W sąsiedniej sali pokojowa zapaliła lampę, a doktor wciąż trzymał w rękach kapelusz, zamierzając coś powiedzieć. Olga Iwanowna kilka razy wychodziła do syna, siedziała przy nim po pół godziny i znowu wracała do bawialni. Raz po raz zaczynała płakać i wyrzekać. Czas płynął okropnie leniwie. Zdawało się, że wieczór nigdy się nie skończy. O północy, kiedy orkiestra po odegraniu walca umilkła, doktor zbierał się do odjazdu. Jutro przyjdę, powiedział, ściskając chłodną rękę pani domu. Proszę położyć się spać. Włożywszy w przedpokoju płaszcz, wziął do ręki laskę, postał, pomyślał chwilę i wrócił do bawialni. Ja, Olgo, jutro przyjadę, powtórzył drżącym głosem. Czy pani słyszy?
Olga Iwanowna nie odpowiedziała. Wydawało się, że pod wpływem nieszczęścia utraciła zdolność mówienia. W płaszczu, nie wypuszczając z rąk laski, Cwietkow usiadł przy niej i powiedział cichym, czułym szeptem, który całkiem nie pasował do jego solidnej i ciężkiej postaci. Olgo, w imię tego nieszczęścia, które i ja podzielam, teraz, kiedy kłamstwo jest przestępstwem, błagam, niech mi pani powie prawdę. Pani zawsze mówiła, że ten chłopiec jest moim synem. Czy to prawda? Olga Iwanowna milczała. Pani była jedyną kobietą w moim życiu, do której byłem przywiązany, ciągnął Cwietkow. I nie może pani sobie nawet wyobrazić, jak głęboko moje uczucia raniło to kłamstwo. Proszę więc, Olgo, niech pani chociaż raz w życiu powie mi prawdę. W tej chwili nie można kłamać. Proszę powiedzieć, że Misza to nie mój syn. Czekam. To pański syn. Twarzy Olgi Iwanowny Cwietkow nie widział, ale w głosie jej wyczuł wahanie. Westchnął więc i wstał. Nawet w takiej chwili może pani kłamać? Powiedział swym zwykłym głosem. Nie ma dla pani nic świętego. Proszę, niech mnie pani zrozumie. W moim życiu była pani jedyną kobietą, do której byłem przywiązany. Tak, była pani kobietą pospolitą, rozpustną, ale prócz pani nie kochałem nigdy nikogo. Ta mała miłość, teraz, kiedy się już starzeję, jest jedynym jaśniejszym promykiem w moich wspomnieniach. Dlaczego zaciemnia go pani kłamstwem? Po co? Ja nie rozumiem pana. O Boże! Wykrzyknął Cwietkow. Pani łże, pani doskonale rozumie! Wykrzyknął jeszcze głośniej i zaczął chodzić po bawialni ze złością, wymachując laską. Może pani zapomniała, więc ja pani przypomnę. Moje ojcowskie prawa do tego chłopca na równi ze mną dzielą i Pietrow, i adwokat Kurowski, którzy tak samo jak ja dotychczas dają pani pieniądze na wychowanie syna. Tak, o wszystkim tym wiem doskonale. I przebaczam dawne kłamstwo. Bóg z nim, ale teraz, kiedy pani jest już nie młoda, kiedy chłopiec umiera, pani kłamstwo mnie dusi. Jakże żałuję, że nie umiem mówić. Jakże żałuję. Cwietkow rozpiął palto i mówił, nie przestając chodzić. Nędzna kobieta! Nie działają na nią nawet takie chwile. Nawet teraz łże tak swobodnie jak przed 9 laty w restauracji Ermitaż. Boi się, że jeśli wyjawi mi prawdę, to przestanę dawać jej pieniądze. Myśli, że jeśli przestanie łgać, to ja przestanę kochać chłopca. Pani łże! To niskie! Cwietkow stuknął laską w podłogę i krzyknął. To wstrętne! Co za spaczone, wynaturzone stworzenie. Należałoby panią gardzić. Ja powinienem wstydzić się swego uczucia. Tak, pani kłamstwo stało mi kołkiem w gardle przez te całe 9 lat. Znosiłem to, ale teraz już dość, dość! Z ciemnego kąta, w którym siedziała Olga Iwanowna, doleciał płacz. Cwietkow zamilkł i chrząknął. Zapanowało milczenie. Doktor powoli zapiął płaszcz i zaczął szukać kapelusza, który upuścił, chodząc po pokoju. Uniosłem się, mamrotał, nachylając się ku samej podłodze. Zapomniałem zupełnie, że teraz całkiem pani to nie w głowie.
Bóg wie, co wygadywałem. Proszę mi darować, to wszystko nieważne. Doktor znalazł kapelusz i zbliżył się do Olgi Iwanowny. Obraziłem panią, powiedział cichym, czułym szeptem. Ale jeszcze raz błagam panią, Olgo. Niech mi pani powie prawdę. Nie powinno nas dzielić kłamstwo. Wygadałem się i pani teraz wie, że Pietrow i Kurowski nie są dla mnie tajemnicą. Teraz więc chyba lżej będzie powiedzieć prawdę. Olga Iwanowna pomyślała i z wyraźnym wahaniem powiedziała. A ja nie kłamię, Nikołaju. Misza to pański syn. O Boże! Jęknął Cwietkow. A więc powiem pani jeszcze więcej. Przechowuję list pani do Pietrowa, w którym nazywa go pani ojcem Miszy. Ja znam prawdę, Olgo, ale chciałbym się o niej dowiedzieć z pani ust. Czy pani słyszy? Olga Iwanowna nie odpowiedziała, tylko wciąż płakała. Cwietkow poczekał chwilę na odpowiedź, wzruszył ramionami i wyszedł. Jutro przyjdę, zawołał z przedpokoju. Przez całą drogę powrotną, siedząc w karecie i wzruszając ramionami, mamrotał. Jaka szkoda, że nie umiem mówić. Nie mam absolutnie daru przekonywania. Ona widocznie nie rozumie mnie, jeśli kłamie. Widocznie. Jakże mam jej wytłumaczyć? Jak?